Na halę Centrum Sportowo-Biznesowego w Elblągu sprowadza nas nie byle jaka okazja. Turniej o Puchar Prezydenta miasta Elbląga w kickboxingu. Są z nami Sandra Kruk i Ariel Staszewski. Powiedzcie nam, jaki klub reprezentujecie?
Fighting Club Elbląg.
Występujecie y, dzisiaj i sami i obserwujecie walki. Y, jak oceniacie przygotowanie zawodników do dzisiejszych zawodów?
Myślę, że zawodnicy są tutaj bardzo dobrze przygotowani, aczkolwiek wielu zawodników jeszcze trochę brakuje tak naprawdę ostatniego szlifu. No ale myślę, że to jeszcze dopiero jest początek sezonu, więc najważniejsze zawody myślę, że jeszcze przed nimi i wiele przygotowań, więc myślę, że jeszcze dadzą radę to wszystko to poprawić.
A jak długo wy sami przygotowujecie się do takich zawodów?
No nasze przygotowanie to jest ogólnie oczywiście to jest w zależności od zawodnika, prawda, bo niektórzy potrzebują mniej wytrzymałości, mniej szybkości, a więcej siły. Aczkolwiek my osobiście się przygotowujemy tak od dwóch, trzech miesięcy, yy, wytrzymałość szybkością, miesiąc yy, czystej szybkości.
Powiedzcie nam jeszcze, dlaczego warto trenować kickboxing.
Hmm. No myślę, że kickboxing warto choćby dlatego trenować, że mm, prób, szlif charakteru, prawda? Tutaj można się sprawdzić, na ile człowiek jest warty i do czego jest zdolny.
Dziękujemy bardzo i powodzenia w zawodach.
Dziękujemy.